W Muzeum Zabawek i Zabawy w Kielcach można oglądać wystawę kilkunastu tradycyjnych szopek krakowskich. Na ekspozycji udostępnionej przez Muzeum Historyczne Miasta Krakowa prezentowane są różnorodne konstrukcje, m.in. największa, ponad 2,5-metrowa szopka autorstwa Zygmunta Grabarskiego. Ruchome i podświetlane elementy zapewniają wystawie wyjątkowy charakter. Obok 17 eksponowanych prac prezentowana jest także dokumentacja fotograficzna z odbywającego się już od 73 lat konkursu na najpiękniejszą szopkę krakowską. Szopkarstwo krakowskie to tradycyjne rzemiosło oparte na wiedzy i umiejętnościach przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Każde dzieło ukazuje scenę Bożego Narodzenia, a jego wyjątkowym walorem jest umieszczenie w kontekście architektury miasta. Konstrukcja szopki jest wynikiem fantazji autora, na którą składają się m.in. zminiaturyzowane i stylizowane elementy zabytkowej architektury Krakowa. Jest smukłą, symetryczną, najczęściej trójwieżową budowlą o charakterystycznej i unikatowej w skali świata baśniowości. W 2014 roku szopki krakowskie zostały wpisane na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego. Wystawę Szopki krakowskie będzie można oglądać do 2 lutego.